Wczoraj około godziny 13 nasz oficer dyżurny został powiadomiony przez Straż Graniczną o ucieczce z konwoju transportowanego do Przemyśla obywatela Gruzji. Ten 29-letni mężczyzna został zatrzymany we wtorek w Krakowie w związku z popełnieniem wykroczenia kradzieży. No i decyzją z krakowskiego sądu miał być przetransportowany do ośrodka strzeżonego dla uchodźców w Przemyślu. No i dalej wydalony poza granice naszego kraju. W dniu wczorajszym mężczyzna był transportowany do ośrodka w Przemyślu, no i podczas krótkiej przerwy w miejscowości Ładna zbiegł. Policja natychmiast po przyjęciu tego zawiadomienia rozpoczęła działania pościgowo-blokadowe. Brały w nich udział służby prewencji, służby ruchu drogowego, a także kryminalni. Łącznie 50 policjantów z psami. Wspierani byliśmy przez pracowników Straży Granicznej, no i przeczesywaliśmy teren miejscowości, lasy, drogi. Robiliśmy również blokady. No i o godzinie 19:40 policjanci zlokalizowali w Ładnej zbiega. Mężczyzna znajdował się na otwartym terenie pomiędzy kompleksami leśnymi. Był spokojny, nie stawiał oporu. Został zatrzymany, umieszczony w policyjnym areszcie. W dniu dzisiejszym prawdopodobnie w prokuraturze usłyszy zarzut z artykułu 242 Kodeksu Karnego, a więc samouwolnienie się osoby pozostawionej w dyspozycji sądu. Grozi mu do 2 lat pozbawienia wolności. No i o tym, czy mężczyzna będzie odbywał karę na terenie Polski, czy na terenie swojej ojczyzny, będzie decydował sąd.